Stop przemocy! Stop przemocy! Stop przemocy!
siedemnastego listopada pod ratuszem w Skwierzynie odbyło się wydarzenie podsumowujące kampanię dziewiętnastu dni przeciwko przemocy wobec dzieci i młodzieży. To już drugie takie spotkanie, podczas którego uczniowie szkół z terenu gminy wspólnie zaprotestowali przeciwko przemocy. Inicjatywa miała zwrócić uwagę mieszkańców na problem, który wciąż dotyka wielu młodych ludzi.
Manifestacji przeciw przemocy dzieciom i młodzieży, jak również przemocy przeciwko kobietom mają różne formy. Dzisiaj jest happening, w szkołach również była przerwa ciszy, także miały dzieci być cicho podczas czy zajęć, czy przerwy, chwilę taką ciszy na zadumę i przemyślenia.
Ale wszyscy e, możemy zostać dotknięci zarówno przemocą fizyczną, e, przemocą psychiczną, jak i przemocą za pomocą środków komunikacji elektronicznej i właśnie zależy nam na tym, żeby uczulić też dzieciaki, że hejt, takie puszczanie w internecie filmików niby śmiesznych e, może kogoś bardzo skrzywdzić i może kogoś bardzo zaboleć. Zresztą hasło e, naszej kampanii w tym roku jest następujące: nie odwracaj wzroku, przemoc nie zniknie sama. Chodzi nam o to, żeby uczulić i zarówno dorosłych, jak i dzieci na to, żeby reagowały.
Jak zapobiegać hejtowi?
No, na pewno przerwać to, że spróbować to w inny sposób, że na przykład jesteś miły, jesteś fajny, jesteś super, żeby to nie hejtować, tylko jakby przedstawić to w drugą stronę.
Przygotowaliśmy taką instalację artystyczną, właśnie te rozrzucone buty dziecięce, które mają symbolizować taki symbol, jest jako symbol utraconego dzieciństwa, utraconego bezpieczeństwa przez dzieci, które doznają przemocy i które nie mają ani mocy sprawczej, ani odwagi, żeby powiedzieć innym dorosłym o tym, że doznają przemocy.
Dzisiejszy happening jest też całością naszej kampanii społecznej Porozmawiajmy o, w której, w ramach której się odbył już piknik rodzinny, profilaktyczny, był też rajd rowerowy przeprowadzony, różne zajęcia z dziećmi, młodzieżą, integracyjne dla rodziców i dla rodzin.
Jeśli ktoś nie miał odwagi powiedzieć o tym całym hejcie, o przemocy, no to może to dodać mu jakiejś odwagi, bo no dosyć dużo osób w tym wzięło udział.
Bo jak będziemy milczeć, nie będziemy reagować, to ta przemoc nie tylko, że nie ustanie, ale też będzie rosła w siłę.
dziewiętnastego listopada będziemy podświetlać budynek O P S u w ramach happeningu przeciwko przemocy dzieciom wraz z Fundacją Dajemy Dzieciom Siłę, która prowadzi taką akcję na całą Polskę.
Organizatorzy podkreślają, że kampania to dopiero początek działań, a takie inicjatywy mają przypominać, że reagowanie na przemoc jest obowiązkiem każdego z nas.